Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję kostki Moyu weilong 3x3x3. No i zapraszam. Kostka przychodzi nam w takim oto pudełku. Mam tutaj napis Moyu weilong Three Layers Magic Cube. Od góry mamy budowę, ale to zaraz pokażę. Tak, kostkę kupiłem od SpeedCube'a, ale to zaraz powiem. Tu mamy jeszcze inną budowę. Ja jakieś takie chińskie rzeczy. Dobra, więc przechodząc dalej, budowę pokażę. Tak wygląda krawędź. Taka mamy tutaj charakterystyczną budowę do Weilonga, taka torpedka. <clears throat> I tak wygląda narożnik. Bardzo podobny jest do Zhanchiego, bo tak wygląda Zhanchi, więc porównamy sobie. Oczywiście ja mam tutaj Zhanchiego 50 mm, więc też jest trochę. To jest Weilong, a to jest Zhanchi. To jest tak jakby bardziej wypiłowane tutaj. O. W kostce mamy bardzo fajne logo, a także bardzo fajne naklejki, ponieważ tutaj mamy bardzo fajny niebieski, taki lekko fluorescencyjny, zielony, a także żółty. Nie wiem, czy to będzie widać. Czerwony jest dość ciemny, ale pomarańczowy też jest bardzo fajny. Jeżeli chodzi o wymiary kostki, to kostka w porównaniu do kostki 3x3 Shengshu, albo troszeczkę większa, lecz tego się nie czuje. Kostka ma naprawdę bardzo przyjemny feeling, ponieważ w ogóle się nie zacina i po nasmarowaniu chodzi idealnie, a dźwięk też ma bardzo przyjemny. Przechodząc do tego, kostkę kupiłem od SpeedCube'a za 44 zł z gratisowym woreczkiem, chyba tak było. I oczywiście polecam SpeedCube'a. Bardzo szybka wysyłka. Kupiłem tą kostkę za 44 zł, jak już przed chwilą powiedziałem. I kostka chyba mi doszła w 2 dni, jakoś tak. Zamawiałem jeszcze wtedy smar SpeedCube'a. Też polecam. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że kostka ma w środku taki niebieski krzyżek. Możecie tu zauważyć, albo moment. No, teraz tutaj widać. Niebieski krzyżek, fajny. No więc tak, przechodząc do tego. W sumie kostka jest naprawdę fajna, jak na swoją cenę jest warta tej ceny. Naklejki ma bardzo fajne, w ogóle się nie zdzierają. Ona ma już chyba ze 100 ubożeń, jakoś tak.
Polecam kupić tą kostkę, szczególnie teraz, ponieważ teraz ją ma Speedcube za niecałe 44 zł z woreczkiem gratis. Więc jeszcze przechodząc do sedna, chciałem powiedzieć, że niestety na razie z Friedricha na dwójkę nic nie wyjdzie. Ja po prostu no, nie mam czasu nagrywać i nie mam także, no nieważne zresztą. Nie mam po prostu czasu nagrywać, bo to by musiał być 20-minutowy poradnik, co troszeczkę by mi zaburzyło. <clears throat> Więc na zakończenie chciałbym jeszcze powiedzieć, że kostka jest jedną z najlepszych kostek na świecie, która jest 3 na 3 na 3. Więc to by było na tyle z tej recenzji i niedługo powinien się pojawić nowy filmik z mojej serii, znaczy z nowej serii, ale to dopiero zobaczycie za niedługo. Więc to by było na tyle. Na razie i cześć.